Hola, chciałem wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Chciałem wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Czasami żałuję, że tak jak inni nie zaczynałem z Mount Everest. Teraz świeci słońce mi im pada deszcz, ale nikt nie wie, co przyniesie kolejny dzień. Belly, belly dance, belly, belly dance. Taniec ducha dostarcza endorfin, tak jak deliver. Belly, belly dance, belly, belly dance. Na pupie złoto klaszcze, daje symfonii dźwięk.
Chciałem wszystko zacząć od nowa.
Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Chciałem wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Chciałem wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Teraz każdy ma plecy, ale nie wie, gdzie siłownia. Testosteron uderza do głów, uderza gorzej od słońca. Ja też chciałbym zacząć od miliona. Moja muza dla mnie cena, tak jak kawa moka. Zrobię to z braćmi od początku do końca. Nie zapominam o nich, no bo pamięć dobrą jak słoń mam.
Ona z basenu to często wychodzi mokra. Z tego, co widzę, to nie mogę ją ubrać w słowa. Nie da się ukryć, że chciałbym dotknąć ten towar. Nie da się ukryć, że ona nie chce się chować. Nie, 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 nie chce się chować.
Hola, chciałbym wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Chciałem wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Hola, chciałem wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować. Chciałem wszystko zacząć od nowa. Najlepiej zaczynać od miliona. Ona piękna i zgrabna jak eskortka. Ciężko mi jest nad nią zapanować.